Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale zaprezentuję pięć najlepszych dropów polskich youtuberów z nowej skrzyni cienia. Od razu chcę powiedzieć, że ceny ciągle się zmieniają i te, które podam, mogą być niezgodne z tymi, które będą jutro lub za kilka dni. Oraz przepraszam za dwa razy tego samego youtubera, gdyż nie ma dużo materiałów z dobrym dropem. Dobrze, a więc zaczynajmy.
Dropił. Minimal wear. No dobra. To jest pierwszy różowy.
Okej, nie wiem, czy ja się czuję na siłach, kurde, aż tyle skrzynek otwierać. Mówię, tam jedną, dwie, cała przyjemność, wiesz.
Ale dwa różowe skiny w jednym openingu to już jest naprawdę dobrze. O jest! Kurde, nice! Skin confirmed! Nie no, Rocky, nie, naprawdę. Stary, wracasz do domu i robisz, robisz opening. To jest, kurde, najładniejszy U S P jaki jest.
Jasne.
Minimal wear jeszcze, czekaj, zaraz ci powiem, ile to kosztuje teraz w tym momencie. Nice. Nie no, to był jednak dobry motyw, ci powiem.
Widzisz, mam progres.
No, jest dobrze. dziewięćdziesiąt jeden euro to kosztuje.
No.
Ja to od razu biorę, kurczę. A to mam jeszcze swoje stare U S P, Always Remember, będę musiał sobie nową nazwę zrobić. Kurde, to jest taki ładny.
No, wygląda nieźle, to prawda.
Ktoś ma fajny pomysł. Nieźle.
Dobra, ostatnia skrzynka, ostatnia z naszych dziesięciu skrzynek. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, to zostaw łapkę w górę, bo naprawdę e, bardzo dużo siana na to poszło. E, e, I otwieramy ostatnią skrzynkę, zobaczmy, co nam tu da. Jest! Jest! <laughs> Że prawie udusiłem z radości. Golden Koi. O Jezu, jaki śliczny, już mi się podoba. Już mi się podoba, jaka ładna emeczka. I podejrzewam, że fabrycznie nowa. Tak podejrzewam. Lekko używana, ale i tak jest śliczna. Jaka śliczna. Jaka piękna. No i to mi się podoba. No coś ślicznego naprawdę. Jeszcze nawet takiej na rynku nie ma. Łojo pierdolę. O ja pierdolę, nawet jeszcze takiej na rynku nie ma.
Czwarty.
Czwarty kluczyk leci i skrzyn skrzyneczka ósma, czyli przedost...
Osiem. Ósmym.
ósma, przedostatnia. Ja bym chciał tego U S P mimo wszystko, jest zajebisty, strasznie.
Kurwa kosa! Ja pierdolę!
Jest! Anal, analny zatykacz
O
Yeah!
jest nasz.
Boże, jakie...
Zajebiście!
Jakie to jest gówno!
Kurwa! No ale kosa!
Ale się trafiło.
Boże.
Ja pierdolę!
Dobra.
A ja mamy nową kosę, czekaj.
Kurwa!
Po ile ona chodzi tak właściwie?
Lekko używana, uwaga.
A.
Ile? Ja w ogóle, kurwa, jakie to gówniane jest. Ile to kosztuje?
Chujowe, ale czekaj, bo cena.
O, w dupę!
O kurwa, zajebiście!
Ile? trzysta sześćdziesiąt euro?
Ja pierdolę.
Bo to wszystko są z dzisiaj, ale zobacz. Ale dobra cena.
Sprzedawaj kurwa od razu, sprzedawaj.
Ja ją sprzedaję od razu za trzysta sześćdziesiąt, ty. Ja ją sprzedaję, pierdolę. <laughs> Od razu i ja ją wystawiam.
Ciao.
Aha, będę musiał ją wystawić z laptopa.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo popędasz. Jeszcze raz.
Nie, bo z laptopa prawdopodobnie będę musiał ją wystawić, ale mimo wszystko... Tak!
E, poszło. Poszło, dobra.
Za, za trzysta sześćdziesiąt od razu, nie?
To się zwrócił.
Także, tak, e, słuchajcie, sprzedaję ją dlatego, ponieważ e, kosa dopiero wyszła, a one będą gówno warte później.
Zwróciło się.
Nie znam, no. Napiszcie w komentarzu, że znacie, no. Niech każdy zacytuje swój ulubiony e, kawałek piosenki tam. Nie. O, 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 o! Factory New, dawaj Factory New, bez StatTraku. Obśrupany? Nie jest. Nie jest. Nie widzę tutaj e, stopnia obśrupania zaawansowanego. Czekajcie, bo, bo już... Bo już się tutaj, czekaj, czekajcie, muszę ogarnąć wzwód najnowszych. I chuj, przetestowany w boju. Ale i tak, ale i tak jest ładny. Patrzcie, jaki śliczny.
Zabieram tutaj, <clears throat> jak zwykle mo- moi znajomi ordy, ordynarne żarty tutaj wyprawiają. Nie, nie rozumiem zupełnie tego poczucia humoru, jest, jest kompletnie według mnie jakby nietrafione, ale to oczywiście myślę, że jak najbardziej powinniście zostawić pozytywny komentarz pod tym filmem. Zobaczymy sobie zaraz, co tutaj wypadnie. E, dzień dobry! Dzień dobry! Mamy to! Ze StatTrakiem!
O, panie złoty!
Ze StatTrakiem, kurwa! Ze StatTrakiem!
Kurwa, jesteś moim Bogiem!
Brawo, Jaka jakość? Fa- Factory New, kurwa!
Zajebiście!
Jebany ma milion wyświetleń!
Dziękuję za oglądanie, wszelkie komentarze, lajki bądź suby. W kwestii noża Isamu ciężko ocenić jego wartość. I to już by było wszystko. Cześć!